W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o nastoletnich i niedoświadczonych kierowcach i ich bezpieczeństwie na drodze. Twoja nastoletnia córka właśnie dostała prawo jazdy. Kończy się rok szkolny, zaczynają się wakacje, a wy razem szukacie nowego samochodu dla niej. Po długich poszukiwaniach decydujecie się na bezpieczny model, który będzie odpowiedni dla nowego i niedoświadczonego kierowcy. Pewnego wieczoru dostajesz telefon. Twoja córka, która pojechała odwieźć do domu swoją przyjaciółkę, mówi, że miała wypadek. Słyszysz w jej głosie strach i przerażenie. Uspokaja cię, że nic jej nie jest, a wasz nowy samochód ma tylko uszkodzenie z jednej strony. Ale co z drugim pojazdem? Córka mówi, że nie widzi drugiego samochodu. Okazuje się, że miała wypadek z motocyklistą, który teraz leży 100 stóp dalej w przydrożnym rowie i się nie rusza. Wypadki drogowe to nie tylko zderzenia samochodów. Zwłaszcza w okresie wakacyjnym wypadki z udziałem motocykli są dość częste. W takiej sytuacji przez głowę przelatuje ci setki pytań. Czy twoje ubezpieczenie pokryje ten wypadek? Czy pamiętałeś opłacić rachunek za odnowienie polisy ubezpieczeniowej w zeszłym miesiącu? Czy zgłosiłeś do ubezpieczenia, że twoja córka dostała prawo jazdy i będzie teraz jeździć waszym samochodem? Co jeśli kierowca motocyklu nie żyje? Co jeśli żyje, ale będzie potrzebował opieki medycznej przez resztę swojego życia? Nazywam się Grzegorz Czubernat i jestem adwokatem od wypadków i odszkodowań za obrażenia ciała w stanie Illinois. Moja praca polega na pomocy osobom, które doznały obrażeń w wypadkach, aby uzyskać dla nich sprawiedliwe odszkodowanie. Jeśli doznałeś obrażeń ciała i potrzebujesz pomocy prawnej, skontaktuj się ze mną, a ja pomogę Ci zrozumieć Twoje prawa i walczyć o to, co Ci się należy. Z punktu widzenia adwokata od wypadków, najważniejsze w kontekście ubezpieczenia na samochód jest odpowiednie pokrycie liability, czyli odpowiedzialności cywilnej. Może warto wrócić do mojego pierwszego podcastu, gdzie omawiam, jak wybrać odpowiedni limit ubezpieczenia na samochód i czego można się spodziewać, gdy brakuje odpowiedniego pokrycia. A link do tego odcinka jest w komentarzu poniżej. Twoja polisa ubezpieczeniowa składa się z różnych części i różnych dostępnych limitów. Najważniejsze jest, aby pokrycie liability było odpowiednie.
Umów się na spotkanie z agentem ubezpieczeniowym, aby dokładnie przejrzeć swoją polisę. Upewnij się, że w razie wypadku drogowego z udziałem Twojego dziecka ubezpieczenie pokryje wszystkie koszty związane zarówno z obrażeniami innych osób, jak i z obrażeniami Twojego dziecka. Pamiętaj, że choć ubezpieczenie może pokryć koszty niewielkiej kolizji bez mrugnięcia oka, to nie znaczy, że zrobi to samo podczas poważnego wypadku, jeśli kierowca nie został dodany do polisy lub gdy w Twojej polisie są jakieś inne nieścisłości. Dodanie dziecka do polisy może wydawać się kosztowne, ale to inwestycja w bezpieczeństwo finansowe i pomoże Ci to spokojniej spać w nocy. Zastanów się też nad zakupem bezpiecznego pierwszego samochodu dla swojego dziecka. Niestety statystyki odnośnie liczby wypadków drogowych z udziałem nastolatków są jednoznaczne i nie na Twoją korzyść. Przed zakupem zastanów się, czy Twoje dziecko poradzi sobie z szybkim, sportowym samochodem i czy manualna skrzynia biegów będzie mu pomagać, czy może przeszkadzać być bezpieczniejszym na drodze. Wyposaż samochód w kamery dashcam, jedną z przodu i jedną z tyłu, jeśli nie możesz uzyskać pełnego widoku jedną kamerą. Kamery dashcam są dobre dla każdego kierowcy, nie tylko dla nastolatków. Dzięki nim będziesz miał dowód w razie wypadku, co może pomóc w ustaleniu winy i w procesie sądowym. Jako prezenter kampanii na rzecz zakończenia jazdy z odwróconą uwagą and Distracted Driving wielokrotnie występowałem w lokalnych szkołach średnich, w tym moim własnym high school, Curie, Go Condors, a prezentowałem tam dla uczniów, którzy brali udział w klasie na prawo jazdy na temat ryzyka jazdy z odwróconą uwagą. Jako adwokat zajmujący się wypadkami drogowymi ciągle mam do czynienia z przypadkami, gdzie ludzie stoją na czerwonym świetle, a ktoś nie patrzy na drogę przed siebie, wjeżdża w nich z pełną prędkością. Dla bezpieczeństwa swojego dziecka zabroń używania telefonu podczas jazdy. Unikaj głośnej muzyki i ogranicz liczbę pasażerów w samochodzie do minimum. Prawo jazdy w stanie Illinois dla początkujących kierowców ma ograniczenia dotyczące liczby pasażerów i zakazy jazdy nocą. Limit liczby pasażerów dla nowego kierowcy to również dobry sposób na ograniczenie ryzyka.
Wyobraź sobie sytuację, że twoja córka przejeżdża przez skrzyżowanie na czerwonym świetle i zostaje uderzona z boku, po stronie pasażera. Klasyczny przypadek T-bone. Może jej nic się nie stanie, ale pasażer, który przyjął większość siły uderzenia na swojej prawej stronie ciała, może potrzebować operacji ramienia, łokcia i nadgarstka i przez resztę życia będzie mógł unieść w swojej prawej dominującej ręce nie więcej niż 10 funtów. Ten pasażer może pozwać twoją córkę o odszkodowanie, ponieważ to ona była winna wypadku i jego obrażeń ciała, które na zawsze zmieniły jego życie. Nieodłączną częścią wypadku drogowego są prawa ruchu drogowego i mandaty. Myślę, że warto w tej części przypomnieć, że w stanie Illinois przekroczenie dozwolonej prędkości o 26 mil na godzinę jest przestępstwem kryminalnym klasy B, za które grozi do 6 miesięcy więzienia i grzywna do 1500 dolarów plus opłaty sądowe. Przekroczenie dozwolonej prędkości o 35 mil na godzinę jest przestępstwem kryminalnym klasy A, za które grozi do 12 miesięcy więzienia i grzywna do 2,5 tysiąca dolarów plus opłaty sądowe. Oba te przekroczenia prędkości mogą skutkować rekordem kryminalnym w przypadku skazania, co jest wielkim zaskoczeniem dla moich klientów, którzy myślą, że to zwykły mandat, za który można po prostu wysłać czeka i po sprawie. Rekord kryminalny na pewno nie pomoże Twojemu dziecku w przyszłości, kiedy będzie składało podanie do szkoły, do pracy lub starało się o uzyskanie innej profesjonalnej licencji. Skoro rozmawiamy o przepisach ruchu drogowego, to warto wspomnieć o Illinois Scott's Law, znane również jako prawo Move Over, które wymaga od mijających kierowców zwolnienia i bezpiecznej zmiany pasa, gdy zbliżają się do dowolnego pojazdu z włączonymi światłami awaryjnymi, a nie tylko pojazdów ratunkowych. Maksymalna grzywna za naruszenie tego prawa wynosi 10 tysięcy dolarów. Jeśli twoje dziecko spowoduje wypadek, to musi liczyć się z konsekwencjami prawnymi. Upewnij się, że twoje ubezpieczenie pokrywa wszystkie możliwe scenariusze i że twoje dziecko jest odpowiednio przeszkolone i świadome swoich obowiązków na drodze.
Przeglądaj regularnie swoją polisę ubezpieczeniową i aktualizuj ją w miarę potrzeb. Młodzi i niedoświadczeni kierowcy nie wiedzą, co robić w razie wypadku. Część z nich w panice odjeżdża z miejsca wypadku, próbując wrócić do domu po pomoc do rodziców, co jest równoznaczne z ucieczką z miejsca wypadku i niewezwaniem pomocy dla innych, którzy brali udział w wypadku. Warto również rozważyć zainstalowanie aplikacji monitorującej na telefon, która pozwoli Ci śledzić lokalizację członków rodziny, w tym Twoich dzieci. Niektóre aplikacje mogą nawet pokazywać prędkość, z jaką się poruszają. To doskonałe narzędzie, aby upewnić się, że przestrzegają ograniczeń prędkości lub nie jeżdżą jako pasażerowie z innymi nieodpowiedzialnymi znajomymi. To już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten odcinek pomoże Ci lepiej przygotować się na ewentualne wypadki z udziałem Twojego dziecka. Pamiętaj o regularnym przeglądzie polisy ubezpieczeniowej, edukacji swojego dziecka na temat bezpieczeństwa na drodze i o dbaniu o to, aby unikało jazdy z odwróconą uwagą. Dziękujemy, że byliście z nami do samego końca. Jeśli chcecie słuchać nas na innych platformach, pamiętajcie, że nasz podcast jest już dostępny na Spotify i Apple Podcasts. Do zobaczenia w następnym tygodniu.